Hej, hej, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj czas na metamorfozę jednego z takich ważniejszych i kluczowych elementów przy uprawie roślin. Mowa tutaj o szklarni. Ja co prawda mam na razie tylko małą szklarnię, oczywiście marzę o takich większych witrynach i tak dalej, ale do tego też trzeba mieć miejsce i odpowiednie warunki, żeby to jakoś fajnie wyglądało, więc może w przyszłości. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się moją małą szklarnią. Będzie to taka metamorfoza, dlatego że szczerze przyznam, nie jestem zadowolona z tej, która teraz aktualnie mi służy, a właściwie właśnie nie służy. Mam ją z Ikei i ona jest bardzo popularna i myślę, że dużo osób ją ma, natomiast jest nieszczelna. Ja też ją uszczelniałam, oczywiście wyklejałam różnymi, znaczy no uszczelką ogólnie, poobklejałam ją z każdej strony, natomiast też nadal to nie jest jakby takie top of the top, jeśli chodzi o utrzymanie dobrych warunków dla młodych roślin, dla jakichś bulw, dla begonii, które uwielbiają wysoką wilgotność powietrza, dla roślin, które się ukorzeniają i tak dalej. Więc przyszedł czas na zmiany. Zmiany, słuchajcie, do których mnie zainspirowała Kasia z kanału Przepiśnik Szczęścia, dlatego że ona tam pokazywała takie pudełko przeźroczyste, plastikowe, z takiej pleksji jakby pudełko, taki boks zamykany i z tego, co widziałam, z tego, co mówiła, to jest on bardzo szczelny i utrzymuje wysoką wilgotność powietrza. Wygląda też spoko, bo jest właśnie przeźroczysty, nie ma żadnych ramek, jest też wygodny do otwierania, więc dzisiaj właśnie sobie go zbudujemy. I słuchajcie, ja zamówiłam go na Temu, dlatego że na aukcji na Allegro już nie było w tamtym momencie, jak ja zamawiałam, więc posiłkowałam się innymi stronami, tak też znalazłam. Jeżeli uda mi się, to podlinkuję Wam w opisie właśnie link do tego. I mam tutaj dwie paczki, dlatego że w jednej jest właśnie to pudełko, ten box taki, a w drugiej jest taka półka, która również się przyda do tego boksu i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ogólnie mój zarys tej metamorfozy jest taki, żeby po prostu usunąć całkowicie tą szklarnię, którą mam aktualnie, tą z Ikea białą. Może uda mi się ją sprzedać, może nie wiem, co z nią zrobię. W każdym razie chcę się jej całkowicie pozbyć i zastąpić ją właśnie tym boksem, który Powinien się zmieścić na mój regał, więc w ogóle to też jest super, że zrobię miejsce na jakieś inne rośliny i to też ładniej będzie wyglądać, a ten boks pójdzie sobie na regał, gdzie już są rośliny. Wybierzemy sobie rośliny, które pójdą do tego boksu, bo to też nie tak, że randomowe rośliny, ale mam kilka okazów, które potrzebują wysokiej wilgotności powietrza, więc one tam powędrują. Więc dzisiaj cały ten proces będę tutaj z Wami robić, nagrywać i w ogóle Wam pokażę, jak to wszystko będzie przebiegać. No i co, zaczynamy. Ja otworzę to, złożę ten boks. Mam nadzieję, że wszystko jest tutaj w całości, w częściach, ale w całości, w sensie, że nic się tam nie zepsuło, nie połamało i tak dalej, bo nie otwierałam tych paczek jeszcze, no ale czekałam na ten moment, aż zacznę nagrywać ten film, więc zabieramy się do pracy. Pudełko już gotowe i słuchajcie, nawet ten ekspozytor, czy jak to się to tam nazywa, całkiem fajnie się prezentuje. Jest bardzo łatwy w złożeniu, zresztą to pudełko tak samo. Piękne, bez żadnych rysek, także super. Co prawda mogłam jakby wziąć pod uwagę większy, wyższy po prostu ten ekspozytor, bo ten jest jednak tak na 5 cm może podwyższeniem, ale i tak jest ok, jak będę potrzebować, to po prostu domówię sobie jakiś wyższy albo też nawet szerszy, żeby tutaj tej powierzchni było więcej. Teraz czas przeszukać całą kolekcję i wybrać te rośliny, które pójdą właśnie do tego pudła i później zobaczymy. Zainstaluję sobie w nim też termometr z funkcją pomiaru wilgotności, który zresztą mam właśnie w tej szklarni z IKEA, więc go tutaj przeniosę i no i co? Zobaczymy, jak to będzie działać. I tak się prezentuje na razie, na tą chwilę ten boks, dlatego że pewnie tutaj się pojawią jeszcze jakieś inne nowe rośliny, na pewno dwie bulwy, które aktualnie są w takim pudełku z perlitem i pewnie na dniach będę je przenosić do mchu, więc umieszczę je również w tym boksie. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj dwie begonie, ta z tyłu taka czerwona to jest Red Kiss, a tutaj moja ulubiona Amphioxus, która również potrzebuje dosyć wysokiej wilgotności powietrza. Nie wiem jak w przypadku tamtej z tyłu, tej czerwonej, ale miałam ją do tej pory w tej szklarni z IKEA, więc teraz też stwierdziłam, że ją tutaj przeniosę. Tutaj na pierwszym planie ukorzeniała się moja hoja, którą ostatecznie pocięłam. To jest hoja Variety Tricolor, bo no chyba by nie przeżyła w przeciwnym razie, więc pocięłam ją i się ukorzenia. Tu nawet jakieś już pierwsze korzonki mamy. Z tyłu alokazja Venti i też prawdopodobnie będę ją niedługo przesadzać do hydroponiki, do lechuzy, ale to jeszcze trochę. Na pierwszym planie tutaj z lewej, oprócz tego brzydkiego liścia, który nie jest w szklarni, mamy alokazję Melo i powiem Wam, że ja z nią mam taki problem, że już ją będę miała chyba z 2 miesiące może i ona w ogóle nie rusza. Miałam ją wcześniej w bigosie, ja ją w ogóle dostałam i ona miała już taki zalążek tutaj nowego liścia I cały czas ten zalążek stoi w miejscu, w ogóle się nie rusza, w ogóle nie chce rosnąć, dlatego też mam nadzieję, że przeniesienie jej do mchu i do takiego boksu z większą wilgotnością coś pomoże i w końcu ruszy. No i z tyłu mój piękny Frydek, który co prawda te liście starsze, co są, nie wyglądają za ładnie, no bo się aklimatyzuje do nowych warunków, ale słuchajcie, zaczyna wychodzić nowy listek, widzicie tutaj? Więc coś ruszył. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Mam nadzieję, że nie odrzuci wszystkich liści, zanim się zaklimatyzuje. Tutaj mamy tego pięknego, ładnego liścia. Tutaj w ogóle szwankuje mi coś aparat ze względu na tą żarówkę tutaj. No więc tak wygląda na tą chwilę ten boks. Ja go zamykam. Przed chwilką było 84% wilgotności i 26 stopni. Także myślę, że warunki całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie później, bo może tam jeszcze ta wilgotność podskoczy do góry. No i będę ewentualnie dawać Wam znać na Instagramie, jak to u mnie się sprawdza. Na tą chwilę jestem bardzo zadowolona, ładnie to wygląda, w ogóle nie widać, jakby to był boks, tylko po prostu same roślinki, także super.